Przede wszystkim wszystkim dzień dobry. Tak naprawdę jestem pierwszy raz na konferencji. Postaram się odpowiadać na wszystkich, na wszystkie pytania, nawet od Ciebie, Michał. Więc jeżeli masz jakieś pytania, to zapraszam. <laughs>
Drugi raz jesteś na konferencji.
Ale jak przyszedłem, no tak, sorry. No dobra. Ale przed meczem. Przede wszystkim chciałbym na wstępie podziękować trenerowi Szulkiewiczowi za współpracę. Stało się jak się stało. Powiedzieliśmy sobie, przekreślamy grubą kreską to, co było wcześniej. Skupiamy się na tym, co jest teraz najważniejsze. Na dzień, na dzień dzisiejszy. Jutro gramy mecz z Koroną Kielce i jedziemy tam, żeby wygrać. O, i tyle na, na ten temat. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, zapraszam.
Słuchajcie, jeśli macie pytania, tak jak trener mówi.
To, mo to może ja zacznę, ale to jest też pytanie.
Piotr.
Michał Guz, Przegląd Sportowy. Dobra, teraz będę zadawał pytanie. Do trenera Rumaka, ale do Piotra też. Panowie, co można zrobić w ciągu czterdziestu ośmiu godzin? Bo, bo de facto tyle macie czasu na, na zrobienie wszystkiego. No, że tak powiem, macie czterdzieści osiem godzin na zbudowanie pojazdu kosmicznego na lot na Księżyc. No. Powiedzmy sobie szczerze, bo, bo jest dużo do poprawy.
Jak pan dobrze wie, nie da się zbudować nawet pojazdu, który dojedzie do Poznania w czterdzieści osiem godzin, więc jedyne, co można zrobić, to wsiąść w pociąg albo, albo w taksówkę. W związku z czym yy, Śląsk Wrocław ma dobrych piłkarzy. I nie zapomina się w ciągu miesiąca, dwóch czy tygodnia, jak się gra w piłkę. Także tak naj, najważniejsze to będziemy mieli z sobą pierwszy trening dzisiaj. I też <laughs> nie potrenujemy nie wiadomo jak, bo, bo jutro gramy mecz, więc przygotujemy się do tego, żeby, żeby te słabe punkty e, Korony starać się wykorzystać. E, te mocne strony Korony, bo na pewno takie ma, zniwelować. To jest najważniejsze, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby, żeby ten team, który jest w szatni, żeby wewnętrznie był bardzo mocny, jak wyjdzie na ten mecz, bo chłopacy potrafią grać w piłkę i, i to jest kwestia tylko tego, żeby, żeby razem e, zrobili to, co potrzeba jutro o osiemnastej.
Co zmienić? Przede wszystkim być skutecznym, o tak, bo stwarzamy sobie sytuację, ale brakuje wykończenia i tak naprawdę w Gliwicach uważam, że w drugiej połówce byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem. Zabrakło skuteczności i nad tym trzeba pracować. Na pewno są jeszcze jakieś niuanse yy, taktyczne, które trener nam przekaże, ale każdy podchodzi do tego pozytywnie i tak naprawdę wszyscy mamy czystą kartę i jedziemy tam, by wygrać i, i tyle.
Proszę, pytajcie Piotra.
To jeszcze Jakub Burder, Gazeta Wrocławska. Panie Piotrze, co pan słyszał o treneru Rumaku? Czego się pan spodziewa po zajęciach z nim, po tym, jak będzie drużynę prowadził?
Dziennikarze nie piszą coś takiego.
<laughs> Rybka nam mówił y, kilka rzeczy o y, trenerze. Y, Co mówił, zachowamy dla siebie, bo tak naprawdę to, co się dzieje w szatni, zostaje w szatni. Y, Taką mam filozofię i, i będę ją, jej pilnował. Możemy sobie mówić w szatni dużo rzeczy, ale ode mnie nic się nie dowiecie, więc tak naprawdę każdy trener wymaga jednego, zaangażowania. I ja też to wymagam od chłopaków. Wiadomo, że mecz z Zagłębiem był taki, jaki był, ale już w Gliwicach było, była znaczna poprawa. I, i teraz też tak będzie. Każdy mecz ma być wybiegany, pełna, pełna koncentracja, zaangażowanie i, i skuteczność, i tylko tyle.
To może ja mam pytanie do trenera Rumaka, bo ja powiem szczerze, ja braku chęci biegania u piłkarzy Śląska to nie widzę, natomiast ostatnie mecze jednak pokazały, bardzo dużo jest do zmienienia w, szczególnie w kwestii taktycznej. Czy trener ma jakiś pomysł, żeby szybko wkomponować jednak Moriokę, bo facet, wokół którego cała gra ta ofensywna miała się kręcić, on za bardzo, to tak wyglądało, jakby do tej pory nie było pomysłu, jak go w ogóle wykorzystać, bo on nagle w meczu w Gliwicach wychodzi w ataku. Nie, nie, nie wiadomo nawet, czy rozumie, jakie są oczekiwania wobec niego, jakie trener ma wobec niego oczekiwania.
Zapamiętam pytanie. I od...
Za długie?
Nie, zapamiętam, mam dobrą pamięć, ale zacznijmy od Piotra, bo musi iść, musi iść na dół się przygotować.
Okej.
Tak, i chciałbym puścić Piotra, więc, więc, ale pamiętam to pytanie.
Kamil Bykowski, Telewizja Polska Wrocław.
Spokojnie, bo nie możemy robić zdjęć, bo to
Panie Piotrze, jak wyglądały te rozmowy z kibicami po meczu w Gliwicach? Czy już wszystko zostało wyjaśnione, te, te, te nieporozumienia, te trochę nieciekawe sytuacje po meczu z Zagłębiem?
Tak, już wszystko zostało wyjaśnione. Yy, wiemy, bo tak, no, mieli prawo po meczu z Zagłębiem być wkurzeni, bo, bo zagraliśmy słabo, tym bardziej, że to był derbowy pojedynek. Yy, pogadaliśmy sobie i oni wiedzą, my wiemy, że mamy ich wsparcie. Yy, wiadomo, że teraz dostali kary i nie będą mogli nas wspierać. No ale yy, u nas akurat na stadionie zawsze byli naszym dwunastym zawodnikiem i zrobimy wszystko, żeby ich nie zawieść, ponieważ taki klub jak Śląsk Wrocław nie, nie ma prawa być na tym miejscu, na którym jest, ponieważ yy, w tym klubie praktycznie mamy wszystko. W innych klubach są różne problemy, a my nie mamy czego tak naprawdę na co narzekać. I każdy musi mieć świadomość tego, że wychodząc na boisko reprezentuje taki klub i tutaj tak naprawdę każdy ma zostawić zdrowie. Można, każdy mecz, każdy zawodnik może popełnić jakiś błąd, ale jednego nie może zabraknąć, zaangażowania i to, co zabrakło w Zagłębiu, teraz już nie będzie, bo ponieważ yy, powiedzieliśmy sobie kilka słów w szatni i każdy chyba to zrozumiał i to było widać w Gliwicach.
Jeśli nie ma pytań do Piotra.
To może jeszcze Piotr Jans, Gazeta Wrocławska. Panie Piotrze, jest szansa, że teraz będzie pan stawał w mixzonie z nami rozmawiać jako kapitan drużyny, jednak wyjdzie pan do nas, bo wiemy, że nie jest pan tego zwolennikiem. No ta, ta dzisiejsza wizyta jest takim dobrym prognostykiem, czy niekoniecznie?
Może tak, zobaczymy.
Od czego to zależy, Krzysztof Banasik, Śląsknet kropka com? Od czego to zależy, Piotrze? Bo my potrzebujemy twojej wypowiedzi. One są zawsze cenne, jesteś, jesteś kapitanem.
Yy, powiem tak, nie, nie zawsze komentarze, które piszecie, są rzetelne i niektóre są obraźliwe, że wręcz powiem. Bo podam przykład. Yy, mówiliście, że nie mamy bramkarzy, tak? Mariusz Pawełek popełnił błąd, zdarza się, ale powiedzieliście, że teraz jest duży problem, bo nie mamy bramkarzy. A co zrobił Abram? Wszedł i pokazał klasę. I szanujcie każdego zawodnika, obojętnie na, jaki to jest. Czy to jest yy, z pierwszej jedenastki, z osiemnastki, czy nawet dwudziesty czwarty. Jesteśmy w takiej sytuacji, że potrzebujemy każdego zawodnika. I musicie szanować każdego, obojętnie kto jaką ma pełni rolę w tym zespole. Bo każdy zawodnik trenuje, daje z siebie maksa i w każdej chwili może wskoczyć. I tak było teraz z Abramem. Wszedł i tak naprawdę zagrał jak rutynowany bramkarz. Zagrał dobrze. No i szanujcie to, o tak. Jeżeli będziecie szanować, to ja będę was szanował. Bo nie, nie rozumiem nie, niektórych czasami komentarzy waszych. No. To, to dlatego nie chcę udzielać wywiadów. Bo jeżeli ktoś jest...
Ale nie uważa pan właśnie, że jako kapitan powinien pan właśnie wyjść i, i, i bronić drużyny? No, zwłaszcza teraz, kiedy pan jest kapitanem.
No dlatego tu jestem, tak? Akurat teraz wymaga taka sytuacja, że wszyscy musimy się skupić na jednym celu. Utrzymać ten zespół. Bo tak naprawdę zostało jedenaście meczy, wiadomo cztery i podział punktów, tak? Ale jedenaście meczy, które decydują o wszystkim, tak? I nie tylko akurat nowego trenera, ale każdego zawodnika. Każdy musi mieć świadomość tego, gdzie jest i dla kogo gra. A gramy dla Śląska Wrocław i każdy zawodnik wyjdzie i będzie się bił za ten klub. Ja od tego wymagam od siebie i będę wymagał od zawodników.